Oto miasto. Miasto inne niż wszystkie. Młode, nowoczesne i innowacyjne. Miasto, w którym codziennie zaczynasz swoją podróż. Oto autobus. Autobus inny niż wszystkie. Ekologiczny, komfortowy, niezawodny i bezpieczny. Autobus, w którym codziennie zaczynasz swoją podróż. eCitaro to w pełni elektryczny miejski autobus nowej generacji. Idealne rozwiązanie dla Gdyni, miasta, które konsekwentnie stawia na ekologiczny i bezpieczny transport. Automatyczne hamowanie pozwoli zareagować na każdą, najmniejszą przeszkodę. System czułych bocznych czujników ostrzeże przed pieszym, rowerzystą czy hulajnogą. Kamery 360 stopni są dodatkową parą oczu kierowcy. Szybkie ładowarki wysokiego napięcia błyskawicznie ładują akumulatory, a nowoczesne baterie zapewniają długi czas pracy. Oto miasto, w którym znajdziesz swoje miejsce. Oto autobus z miejscem dla każdego.